Janusz Grabowski, podcast o możliwościach nieruchomościach. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, podywagujemy, czy warto, czy są kredyty na obrót w nieruchomościach, czyli potocznie mówiąc na flipy. Czyli jak wziąć kredyt, kupując nieruchomość, czyli zwane hipo-flipo, szybko i na tym jeszcze dobrze zarobić. Mamy kilka możliwości, ale może inaczej, na początek. Czy faktycznie istnieje kredyt na flipa? Faktycznie nie. Nie ma takiego produktu, że można powiedzieć, że to jest na flipa i to będzie. Teoretycznie Idea Bank coś podobnego stworzyła, ale kosztów tego jest trochę. Jest tylko na firmy, no i to jest z większym wkładem własnym. Istnieje kilka gdzieś tam możliwości, jednakże jak to po to się gdzieś tam fliperzy przeważnie biorą kredyty, żeby wykorzystać jak najmniejszą ilość własnej gotówki, ale to o tym za chwilę. Czyli realnie mówiąc, nie ma jakby kredytu na flip, ale istnieje kilka możliwości, o których za chwilę opowiem, jak możemy skredytować taki kredyt na flipa i jakie są tego plusy i minusy. Opowiem o kredytach zabezpieczonych, czyli hipotecznych lub firmowych i niezabezpieczonych, też prywatnych i firmowych. I na co warto zwracać uwagę przy wzięciu takiego kredytu. Przede wszystkim, co nas najbardziej interesuje przy kredycie na flip, to interesują nasz czas zrealizowania, no bo okazje szybko schodzą z rynku, zwłaszcza przy tak obecnie rozgrzanym rynku, więc to musi być produkt, który jest w miarę szybko przyznawany, chyba że jesteś w stanie ustalić dobry termin na załatwienie wszelkich formalności kredytowych. Drugą kwestią jest cena. I tu mamy jakby dwa czynniki, które na to wpływają. Kwota przyznania, czyli prowizja, opłaty początkowe, jak i kwota spłacenia, czyli można powiedzieć inaczej rekompensata za wcześniejszą spłatę, opłata, prowizja za nadpłatę, całkowita spłata kredytu. Co jest ważne, że ten jeden i drugi wskaźnik, czyli prowizja za przyznanie, jak i za spłatę kredytu, powinna być zerowa albo jak najbliższa zero. Jeżeli mówimy o kredytach hipotecznych, przy wkładzie na 10% mamy możliwość skorzystania z jednego, dwóch banków w ewentualnych przypadkach, które mogą mieć 0 na dzień dobry i 0 za wcześniejszą spłatę.
Ewentualnie istnieje jeszcze możliwość skorzystania z PKO BP, gdzie jakby płacimy na dzień dobry pakiet, czyli 25% za udzielenie kredytu, ale większość tych środków po spłacie jest zwracana. Gdzieś ten pakiet jest na 4 lata, jest to ubezpieczenie. To ubezpieczenie proporcjonalnie, jeżeli to jest na 4 lata, czyli jeżeli sprzedamy mieszkanie po 4 miesiącach i spłacimy kredyt 4 miesiące, czyli zostaje nam 44 z 48 miesięcy do spłaty ubezpieczenia, to te 44, 48 są do zwrotu. Tak naprawdę 90% opłaty początkowej jest do zwrotu. I zamiast 3,25% może to być opłata rzędu około 0,3%, więc nie jest tego dużo, ale dochodzą do tego jeszcze koszty innego typu. Jakie? No, przede wszystkim kwestia formalności. Jak to kredyt hipoteczny niestety jest jednym z najbardziej sformalizowanych, papierologicznych kredytów. Jest jak najwięcej dokumentacji i to odnośnie dochodów, i to odnośnie nieruchomości. No i czasy procesowe, kolokwialne 21 dni, które mówi ustawa o kredycie hipotecznym, często nie jest dotrzymywany i banki skutecznie robią wszystko, żeby ten termin ominąć i wydłużyć czasy procesowe, o ile się tylko da. Ale liczmy, że mamy, że zbywca jest w stanie poczekać. To co nas jeszcze tutaj kosztuje? Wycena nieruchomości to jest koszt między 200 a 1000 zł. Liczmy, że to jest mieszkanie, to załóżmy średnio 500 zł. Dodatkowo wpis hipoteki 200 zł, podatek od wpisu hipoteki 19 zł. Następnie przy sprzedaży nieruchomości wykreślenie hipoteki, podwyższenie oprocentowania na czas ubezpieczenia pomostowego, czyli na czas prawomocnego wpisu hipoteki w księdze wieczystej, ubezpieczenie nieruchomości, no, które tak czy siak uważam, że powinno być na to, jeżeli to jest flip na 2-3 miesiące. To są koszty gdzieś tam poboczne, no ale wycena nieruchomości, wpis hipoteki, wykreślenie później hipoteki, co trzeba dać dla nowego kupującego, a także opinia o kredycie. W zależności od banku koszt między 50 a 250 zł, czyli informacja o tym dla nowego kupującego potrzebne do aktu, chyba że nowy kupujący jest kredytowy, to wtedy także do już większości banków do wnioskowania o kredyt. Opinia o tym, że jaki jest numer konta technicznego do spłaty kredytu, jakie aktualne saldo i że bank zwolni zabezpieczenia, przede wszystkim właśnie zwolni hipotekę, da list mazalny na wykreślenie obciążenia danego banku. I kolejną kwestia jest przy kredycie, przy inwestowaniu na kredyt hipoteczny. No jest to fajne na początkującego Kowalskiego czy Nowaka, który nie ma działalności, nie ma zdolności kredytowej poza etatem. No i tak naprawdę poza kredytem hipotecznym zostaje mu tylko kredyt konsumencki, ewentualnie obrotowy. To jest to druga kwestia, o której za chwilę. Ale wracając jeszcze do kredytu hipotecznego, no koszty początkowe tak naprawdę od 1000 do może 10 tysięcy plus koszt całkowitej spłaty, który jest maksymalnie 3% A na szczęście w dużej części banków jest 0. Jednakże uważajcie na zapisy, w których w niektórych bankach jest, że ok, nadpłaty są darmowe od pierwszej złotówki, ale całkowita spłata kosztuje. I to warto na to zwrócić uwagę. I co mimo kredytu hipotecznego, że to byłby inny produkt, że inaczej, jeżeli to jest na zakup krótki, typu właśnie flip, to warto się zastanowić nad ofertami z ubezpieczeniami, czy płatnymi nawet z góry, czy miesięcznymi, które potrafią obniżyć koszty prowizji. No bo to jest opłata początkowa, której już nam nie otrzymamy zwrotu, chociaż podobno można o to walczyć, są zwłaszcza przy kredytach konsumenckich możliwości i orzeczenia trybunałów, ale nie o tym dzisiaj, bardziej o kwestii hipotecznej. Więc mam możliwość wzięcia i spłacenia kredytu hipotecznego, kupna nieruchomości na kredyt hipoteczny, jeżeli zbywca wyrazi na to zgodę. Czas załatwienia kredytu od 2 tygodni do 2 miesięcy, pod warunkiem, że jesteś do tego dobrze przygotowany. O tym był inny mój podcast, do którego posłuchania zapraszam, jeżeli nie słyszałeś. Idąc dalej, inną możliwością są kredyty konsumenckie, czyli tak zwane gotówkowe. Plusem takiego kredytu jest to, że decyzyjność jest automatycznie, często w banku, w którym posiadasz wpływ wynagrodzenia. Drugim plusem jest czas, że tak naprawdę jeżeli nie automatycznie, to przeważnie w 1-2 dni robocze masz decyzję na stole i tak naprawdę decyzja równa się umowa, podpisana umowa równa się uruchomienie środków, czyli w ten sam dzień, co podpisujesz umowę kredytu, najpóźniej dzień później masz to zaklepane. Plusem kredytu gotówkowego jest to, że jest szybko, a jak coś jest szybko, to niestety często to jest drogie. No i kredyty konsumenckie gotówkowe mają bardzo często duże opłaty początkowe. Czasem znajduje się perełki 0%, ale koszty początkowe potrafią być nawet 5, 10 czy 15% na dzień dobry od kwoty kredytu, więc tu bardzo jest kwestia sprawdzenia. Druga rzecz, mimo że dobrze jest liczona zdolność kredytowa gotówkowego kredytu, może się okazać, że na kredyt gotówkowy masz zdolność na 150 tysięcy, a na kredytu hipotecznego nie masz wcale zdolności albo 50 czy 100. Jednakże właśnie kwota kredytu gotówkowego w jednym banku jest między 100 a 200 tysięcy. No i w większości banków średnio gdzieś tam 120-150. Co to znaczy, że to jest fajne dla osób, które inwestują w nieruchomości w mniejszych miejscowościach. No tam te ceny transakcyjne są takie, że jesteś w stanie to zaakceptować, taka kwota wystarczy. No chyba że zdolność kredytowa pozwoli wzięcie kredytu w kilku bankach. Tu uważaj bardzo na zapytania. Warto rozsądnie wybrać te banki, żeby nie robić sobie pod górkę albo dostać gorsze oferty, z tego względu, że niektóre banki patrzą na ilość zapytań o kredyt w ostatnim miesiącu czy kwartale. Jaki jest minus kredytów gotówkowych? Poza opłatami początkowymi, no to jest wysokość raty miesięcznej. Znaczy te kredyty są przyznawane na okres od 5 do 12 lat, przeważnie 8-10. Co za tym idzie, rata na 100 tysięcy, no to jest około 1,5 do 2 tysięcy złotych miesięcznie. Jeżeli przy kredycie hipotecznym to jest około 500 złotych. Więc no, koszt obsługi takiego kredytu jest znacznie większy, jednakże w większości przypadków kredyt gotówkowy i tak czy siak jest tańszym kredytem niż pozyskanie kapitału często z rynku, ale nie zawsze. W zależności kto ma jakie źródła i dostępy. Dlatego to było. Nie wspomniałem jeszcze o jednym plusie. Każdy kredyt gotówkowy, czyli konsumencki, do kwoty 255 tysięcy nie może mieć opłat za wcześniejszą spłatę. Czyli tutaj, no okej, są wyższe opłaty początkowe, ale nie ma opłaty rekompensacyjnej za szybszą spłatę kredytu. No więc no jest na tyle fajne, że te odsetki są niższe. Minusem też kredytu gotówkowego, a plusem kredytu hipotecznego, o którym nie wspomniałem, jest możliwość, jeżeli wnioskujemy także o remont, o zrobienie okresu karencji. Czyli na przykład płacimy tylko same odsetki, kredyt stoi w miejscu. Co to daje? No, że co miesiąc płacimy mniej za to mieszkanie, które no, ma być sprzedane, no i na czas remontu woła jeść, tak? Opłać czynsz, opłać rachunki, opłać ratę kredytu, no i jeszcze mnie wyremontuj. Kosztów co niemiara, więc w tym momencie każdy koszt jest fajnie, jak jest obniżony. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą od minimum pół roku, a najlepiej od roku, a idealnie od 2 lat, wtedy mamy bardzo duży zakres kredytów firmowych, inwestycyjnych, które też możemy zrobić najpierw jako kredyty hipoteczne, czyli inwestycyjne, firmowe na zabezpieczenie. Tutaj zbyt dużego wyboru nie mamy. Jeżeli chodzi o wkład własny, musi być to często 20, jak nie 30% ceny nieruchomości. I druga kwestia jest to, że wtedy też jest typowo jak kredyt hipoteczny, weryfikowana nieruchomość, wpis hipoteki, później wykreślenie hipoteki, czas opłaty i mimo wszystko jest to kredyt droższy firmowy niż zwykły kredyt hipoteczny. Ale można też zawnioskować o kredyt konsumencki, ale firmowy, czyli taki można powiedzieć kredyt inwestycyjny niezabezpieczony lub po prostu kredyt niezabezpieczony, obrotowy, ale jako ratalny.
Tutaj te wolumeny są wyższe. W większości banków tym takim ograniczeniem jest niezabezpieczonych kredytów 500 tysięcy, czyli pół miliona złotych. To już jest kwota, no, z którą już można fajnie poobracać. Wiadomo, może to nie są miliony, ale już można w tym zakresie znaleźć nieruchomości. Wydaje mi się, że nawet też w Warszawie jakieś transakcje do takiej kwocie można znaleźć. Działam na rynku poznańskim, no to jak się dobrze trafi kawalerki, to tak naprawdę dwie kawalerki w tej kwocie pół miliona możemy zorganizować. I to już na lepszym standardzie, wyższym metrażu. Ale jakie są minusy? Kredyty firmowe niezabezpieczone i ogólnie kredyty firmowe nie wchodzą jakby pod ustawę o kredycie konsumenckim. Co za tym idzie, mają opłatę za wcześniejszą spłatę przez cały okres trwania umowy często, albo przez 5-10 lat. No i często są to opłaty 5% na dzień dobry, albo co roku 5, 4, 3, 2, 1. Są też banki, które nie mają opłaty za przyznanie, jak i za wcześniejszą spłatę, jednakże ich jest niewiele na rynku, ale takie możliwości też są, wiem, bo sam osobiście korzystałem. Istnieje taka możliwość. I jaka jest jeszcze możliwość przy kredytach firmowych? Odpalenie sobie kredytu obrotowego, o którym też nagrywałem podcast, na co warto zwrócić uwagę. Jednakże no, kredyty obrotowe przeważnie są na 3-4-krotność, maks może 6-krotność obrotów na koncie bankowym. Co to znaczy? No jeżeli, nie wiem, prowadzisz jakąś tam małą firmę, albo jesteś na samozatrudnieniu, masz, nie wiem, 10-15 tysięcy złotych przelewów miesięcznie, to takiego kredytu obrotowego jesteś w stanie zorganizować między 40 a może 100 tysięcy złotych. Nie jest to też zbyt duża kwota, żeby było. Dwa, no musisz na tym koncie robić te obroty, żeby bank dalej chciał to rozmawiać. Plus kredytów obrotowych jest taki, że to jest tani kredyt, ma niskie opłaty początkowe. No często to jest też 10% w skali roku, ale no przez ten rok mało się zapłaci na dzień dobry. Jak się dopilnuje lub weźmie się fajny kredyt obrotowy, to opłata za odnowienie jest niewielka, albo się zamknie przed odnowieniem ten kredyt i wtedy tej opłaty w ogóle się nie ponosi. Więc reasumując, jest kilka tutaj możliwości. Jeżeli masz własną gotówkę, także możesz kupić nieruchomość za gotówkę. Jeżeli stwierdzisz, że chcesz ją sobie zostawić, ok, to kupisz za gotówkę. Możemy w przeciągu roku w każdym banku zrobić refinans kosztów poniesionych na cele mieszkaniowe i sobie to mieszkanie jakby robisz cashback, kupujesz mieszkanie na hipotekę po zapłaceniu i bank Ci oddaje pieniądze, jakie się zabezpieczy na nieruchomości.
Albo możliwość zrobienia tak zwanego kredytu w rachunku bieżącym, takiego salda obrotowego, debetowego, zabezpieczonego nieruchomością. Wtedy na przykład może zrobić 70-80% wartości nieruchomości, ale to nie będzie na przykład pół miliona, jak to większość banków, tylko że jeżeli wartość nieruchomości jest 2 miliony, no to jesteś w stanie sobie na te 1,5 miliona zrobić kredyt obrotowy. Na okres 10-20 lat nie jest badana wtedy zdolność kredytowa i cały czas masz przyznany ten kredyt. Jedynie po tym czasie będziesz musiał ten kredyt spłacić. Trochę jak kredyt balonowy, o którym gdzieś tam opowiadają ludzie z zagranicy, zwłaszcza w Anglii, ale to do końca nie tak działa, istnieje mała możliwość, jednakże istnieje. Więc reasumując, da się kupić nieruchomość na kredyt i sfinalizować transakcję, sprzedać to dzięki instytucjom bankowym, czyli zrobić flipa na kredyt. Nie do końca, może powiedzieć, kredyt jest na cele mieszkaniowe, ale no, nikt ci nie zabrania sprzedać takiego mieszkania. Jednakże jeżeli będziesz na to notorycznie robić i twoja działalność będzie pokazywać, że głównym polem działalności jest handel i obrót nieruchomościami, no to może się okazać, że bank w pewnym momencie powie pas, stop i okej, tak, dam tobie, drogi kliencie, kredyt, ale proszę wnioskować nie o kredyt hipoteczny mieszkaniowy, tylko już o kredyt inwestycyjny firmowy. Wtedy gdzie są gorsze warunki. Więc warto w pierwszej kolejności zadbać i wykorzystać zdolność kredytową na osobę prywatną, jeżeli mówimy o kwestiach hipotecznych, żeby były wyniki na działalności i później rozmawiać o kredytach na działalność, zwłaszcza obrotowych, niezabezpieczonych, no bo one dadzą Ci jak najszybciej pieniądze i możliwości zysku. Druga kwestia jest taka, że w niektórych bankach przy kredytach niezabezpieczonych możesz wnioskować o kredyt i masz na przykład decyzję ważną 2 tygodnie lub miesiąc na uruchomienie kredytu. Co znaczy, wiesz, że coś jeszcze będziesz może podpisywać, ale nie masz jeszcze umowy przedwstępnej albo na drugie pole negocjacji ze zbywcą będziesz rozmawiał za tydzień, to możesz już na spokojnie zawnioskować o ten kredyt, mieć decyzję, idziesz na negocjacje już z pewniakiem, że masz pieniądze w ręku, jak trzeba to dzisiaj, czy tam jutro podchodzimy do umowy aktu, uruchamiasz kredyt przed aktem, spłacasz środki, masz nieruchomość Zabukowano, kupiono w fajnej cenie. No więc to też jest jakby atut kredytów tych niezabezpieczonych, bo nie musisz pokazywać nieruchomości, masz już promesę, decyzję kredytową, więc wiesz, ile gotówki dostaniesz. Taka decyzja jest ważna 2 tygodnie do miesiąca, ale pamiętaj, że jak będziesz tak robić notorycznie, no to niestety banki mniej będą chcieli do Ciebie tutaj rozmawiać, bo będą zapytania kredytowe, które przy kredytach niezabezpieczonych bardzo duże mają znaczenie na przyznawalność kredytu, decyzji, czy też można inaczej mówiąc na dobrą ofertę, czy dobry scoring Ciebie jako klienta. To tyle na dzisiaj. Jeżeli podobało Ci się nagranie, będę wdzięczny za udostępnienie tego dalej. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Janusz Grabowski.